Siemano widzowie, ja was witam bardzo serdecznie na moim kanale, a dzisiaj będziemy sobie grać w... No, jak już się domyślacie, jest to gra Wojana. No i to nazywa się Protuj tej, a kurczę, belek, nie wiem, jak to się wypowiada. Po prostu gra Wojana. I dzisiaj będziemy się starać zostać w niej jak najmocniejsi. Właśnie osiągnęliśmy pełną moc, jakby to powiedzieć, pełną moc szybkości, speeda. Ale jak ktoś nie wie, to w tej grze jest takie coś, ja już to sobie odebrałem i dlatego mam takiego peta. Trzeba wpisać z dużej W, O, I, N i dużej T i później z małej E, E, N. Później jak dasz wykup, to to ci daje 200 subskrypcji, ale ja już to sobie wykorzystałem. I dlatego, i tak właśnie dlatego, i dlatego i mam takiego peta. No, plus 900 co prawda to nie jest dużo, ale zawsze coś. To za mało subów? Handel z kimś na pewno się nie uda. Co? Nie, widzowie, w tym odcinku ja nic nie będę wydawał. Żadnych subów, żadnych subów. Widzowie, kiedy się ten mecz kończy? Dobra, będziemy dzisiaj stawać się w tym, że jak najlepsi, czajcie? Jak najlepsi. Zachęcam was do subskrypcji. Bardzo, bardzo, ale to musicie mieć ten dzwoneczek i like. Jak nie ma lajka, nie ma subskrypcji, to nie oglądaj tych filmów. Nie lubię na 5, czy chociaż na następny level? No, no i niestety się nie udało. 98 subów, wychodzimy z tego. No, słabo, bym powiedział. Bardzo słabo. Za 100 możemy sobie kupić lepszą kamerę. A co to robi? Spin. Spin, spin, spin. Co to da? Co to? Plus 100 subskrypcji. Idealnie. Na kamerę. Teraz będziecie strasznie słyszeć moją myszkę, bo klikam butterfly klikiem i dlatego. To jest taki sposób, co uderzasz dwoma palcami. Więc za to was przepraszam, widzowie.
Dobra, ja nie biegnę jeszcze sobie tutaj szybko tą kamerkę kupię. O, nie! Nie! No nie! No co to ma być, widzowie? Nie no. Resetujemy się, no co to ma być? Tak nie może być. Czy wy sobie ze mnie zrobiliście teraz w tym momencie jakieś żarty? Że ja mam... No widzowie, że to jest dramat. Taka kamera. To jest, widzowie, serio dramat. To jest serio, widzowie, dramat. No niech będzie, no. Aby to skraftować. A to... Nie! Aż tak Wojan zdziera ze subskrypcji? 50 tysięcy wygranych kosztuje 1700 robuxów. Ja w to nie wierzę. 95 zł. Mamy już stówę. Lecimy teraz po dwie stówy, widzowie. A to strasznie długo trwa. I właśnie przechodzimy kolejny poziom. Skacz! Dobra, może mi się uda skakać. I myk. I kolejny. Właśnie tak. Aha, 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 aha. Tak, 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 właśnie tak. Disco, disco. Ja mam wyłączone na OBS-ie muzykę, więc wy tego nie słyszycie, ale jest taka muza. Tu, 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 tu. Dobra, widzowie, już dobiegamy do kolejnego poziomu. I plus 15. Widzowie, czy uda się nam jeszcze na kolejny poziom? No nie, no tak malutko nam zabrakło, no serio. Widzowie, to jest po prostu niefart. Opłaca się czy nie? Dobra. To nie ryzykuje, ten nie pije szampana, oczywiście Piccolo. No jak to się zakłada? A, zwierzęta. No co? Co ja dropnąłem, jak nie zwierzęta? No co? No nie gadajcie, że mnie właśnie oskamowali na jednego peta. No co? No jaki skam, widzowie, ja w to nie wierzę.
Jeszcze puszczę sobie tam. Znowu będziecie słyszeć moją myszkę. I znowu lecimy się, rozpędzamy. On ma takie pety, ale nas nie może dogonić. Pewnie za chwilę jak ruszy, to będzie szok. Patrzcie się, jak on się szybko rozpędza. Nie dogonimy go, widzowie, nie ma szans. On się cały czas od nas oddala. Ciekawe, ile ma speeda. Widzowie! Widzowie, już oczekujcie za kilka dni lepszą jakość filmów, bo będę miał nowy, nowy mikrofon. Widzowie, to tak trwa tak długo. Jeśli uda się nam przekroczyć, jeśli nie przekroczyć, jeśli uda się nam zrobić speeda 1000 na tym odcinku, to od razu kończymy ten odcinek. Zobaczymy, ile on będzie trwał. Teleport. 100, za mało subów, coś ty niby powiedział. Zbierajmy tylko, nie wiem, ze 100. Nie. 200? A, ja nie mam założonej tej kamery. No świetnie, no świetnie. Tylko jedną się da założyć. No to mnie wyrolowali. Plus 15. Przejdziemy na kolejny świat na S chyba, nie? I widzowie, to jest ten moment. 25 subów. Teraz jest najważniejsze, czy dobiegniemy do kolejnego poziomu? Powinniśmy dobiegnąć, ale czy nam się to uda? Oglądajcie, oglądajcie. Nigdy do połowy. Jesteśmy w połowie tej trasy. Musi się nam to udać. Leci największy speeder, Kylian Mbappé. Leci speed. 8 sekund, czy mu się to uda? I myk! Udało mu się. Co mi dasz, after rake? O, dedłem niechcący. Widzowie, no, za chwilę będziemy sobie klikać. Klikać, czajcie? Klikać. No, co chcesz ode mnie? Ja chcesz to za to? Hehe, chciałbyś. No. Nie ma tak łatwo. Za darmo nie ma nic, widzowie. Tak jak to się mówi.
Jak teraz nam się uda zrobić 1000. Dobra, widzowie, to było za proste. Ostatni meczek sobie zagramy. Dopóki nie zdobędziemy peta. Ciekawe, jak teraz będziemy szybko biegać. Doganiaj tamtych typków i my prześcignąłem go. I ciach! Tamtego typka już raczej nie dogonię. Kolejny poziom. I kolejny poziom. I kolejny poziom. I jeszcze kolejny. I kolejny znowu, widzowie. I kolejny. Widzowie, ja robiłem cięcia. Dlatego to tak szybko, więc nie martwcie się nie jestem taki szybki. Normalnie patrzcie się, jak ten poziom długo trwa. No, to jest coś, co jest przecież niemożliwe chyba. I kolejny poziom będzie, będzie, będzie i myk, plus 25. Dobra, widzowie, ja się resetuję. Kupujemy sobie tego. Oj, nie, nie. No, dlaczego? Kupujemy sobie teraz peta za 200. No, lemur jakiś, ile na niego było procent? No nie gadajcie mi nawet, no plus 600, no. Zawsze coś, to nie. Dobra, teraz zobaczymy, jak będziemy. No nie, jak ja się nie rozpędzę przez te 15 sekund, to będę strasznie, to strasznie wkurzony. Chociaż do 700. Nie rozpędzę się. Chociaż do 700 się rozpędziłem. Dobra, widzowie. Jeszcze teraz sobie będziemy klikać. Może dobijemy 1600, 700, coś takiego. Na to przynajmniej liczę. Aby mi się udało dobić 500 subów w tej grze. Moje duże, albo takie bardzo, bardzo, bardzo ogromne marzenie to jest mieć 1000 subskrypcji na kanale. Tym właśnie Haki. 1700 lecimy, 1700. Lecimy po 2000, widzowie, nie uda się to, ale jakoś zawsze się uda. Chociaż 1800. Dobra, widzowie, mamy 1800. Jak się teraz tak rozpędzimy, to ciekawe, jak będziemy szybko biegnąć.
O, widzowie! Chyba jesteśmy na prowadzeniu. A, już mnie ten typek dogania. Lepsze pety ma po prostu. I plus jeden. No, już go nie dogonimy, ale tam są za nami słabsi typy. Teraz będzie 4 obstawiam, a nie 3. Czy to po jednym się zwiększa? A teraz 6 będzie. No 5? A teraz będzie 7. 8? No ja nie wiem, widzowie, ja to nie wiem. To jest określona jakaś ilość. Określona ilość tych subów. Widzowie, a to by było na tyle, jeśli chodzi o oglądanie tego filmiku. A subskrybujcie ten kanał i koniecznie dzwoneczkiem i lajkujcie. No i pa pa!